Dzień dobry wszystkim! Ja jestem Mateusz i razem z moimi towarzyszami broni zapraszamy Was na upragniony wyjazd w Dolomity, gdzie spędzimy niesamowity czas. Jak możecie zauważyć, moje worki pod oczami są pełne pomysłów. W tej chwili kierujemy się do miejscowości Langewang w Austrii, gdzie spędzimy noc poprzedzającą nasz dojazd do Dolomitów. Mamy tam jeszcze jakieś 1000 kilometrów, także podróż się dopiero rozpoczęła. Deszczowy Gdańsk już za nami, ale pogoda na dzisiaj nie zapowiada się zbytnio dobrze. Jedziemy dwoma busami, po 7 osób, wyładowani po korek sprzętem, pomysłami i dobrymi nastrojami, a ze mną na pokładzie jest kierowca bombowca Sherpa Roman.
Chatę wiozą.
Na middle siedzeniu.
Ma jaki kemping.
Na middle siedzeniu mamy Mirka, mamy Daniela i Orianę Bohun.
<laughs> W pakiecie.
A na samym tyle Pato Kanapa w postaci Pawełka i Szerpy Pomidora.
Siema.
<laughs> Także nie ma lekko, jest pozytywna ekipa, pozytywni ludzie, jesteśmy dobrze nastawieni, żeby robić dobre rzeczy i śmigamy, a wy zostańcie z nami. O, fokusa mi nie złapało. Elegancko. See ya.
Czy na hot doga?
Oj, zaspani. Nasz pierwszy postój tutaj na molu, na kaweczkę. Przedstawiam wam teraz, drodzy państwo, drugą furę w składzie. Kierowca. Abyś się przedstawił.
Ja to jestem faraonem. Jestem faraonem tego wyjazdu, kurwa.
Czekaj, ja to nagram, kurwa, ty znowu.
Dawaj, jestem faraonem tego wyjazdu, kurwa.
No już zaczynamy przeklinanko. Jest śpiąca Karolinka.
Na pewno nie śpi.
Dzień dobry, pozdrawiam wszystkich. Nie polecam.
Tutaj teraz nawigator drugiej fury.
To ja, tak. Jakoś jedziemy.
Michael. Jest z nami Mateusz. Szef tutejszego wyjazdu jest Ninja. I Sarci. I jeszcze z tyłu Joanna bodajże. A tam jest.
Jestem rybomłotem. Ale na stacji też.
Już na samym początku skandaliczne zachowanie w postaci tutaj patokontenciarza, ty. Co ty masz kurwa za skarpety?
Najszybsze.
<laughs> Najszybsze.
Skarpety. Jest przepyszne.
Proszę państwa, rybomłot zamawia.
Rybomłot zamawia. Chyba kawę z mlekiem wezmę.
Jednak nie zdecydowałeś się na jajecznicę.
Nie no, Max, no zobacz, daj zbliżenie.
A, faktycznie.
Dodaj zamawianie. A ty jaką kawkę byś sobie życzył?
Taką co ty?
A ja biorę zwykłą białą, to ci mogę wziąć jakąś fajną.
No to, a jak jest flat white, to weź flat white'a poproszę.
Dobrze, McCafe.
Dziękuję, żółw.
Zacząłem jeść.
Myślałem, że barana w ścianę to pierdolę, nie wiem, jeszcze na pogotowie musiałem w nocy jechać, kurwa.
Dans macabre.
Ej, mam to, że Krzysiek z Karolinką tańczy.
Nic takiego nie było.
Karolinka, to wasz pierwszy wspólny taniec?
Tak ćwiczymy.
<laughs> Ale content dla widza.
Nie, to musisz tak wiesz.
Dawaj content. Pa, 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 pa. Pa, jakie ujęcie. Jak to mawiał ktoś kiedyś, nie ma spania na wyjazdach, kierowca, co jest? Zjadłeś? A, żureczek wjechał.
Nie wolno spać? Czy mam za kierownicą spać? <laughs>
No i git, ruszamy. Na chwilę, żeby mi, wiesz, bo jak muzyczka będzie w tle, to zaraz mi YouTube zablokuje, bo powie, że to nie moja muzyka.
Spoko, spoko. Spoko.
YouTube. Cóż, ruszyliśmy dalej. Mamy jeszcze 880 km. Każdy kawkę wypił, zjadł ciacho albo inną przekąskę.
Nabraliśmy troszeczkę energii, mimo że tryb zombie i lecimy dalej. Trasa deszczowa. W sumie nastrój tak każdemu nie opada. Lecimy. Little update, mamy jeszcze 670 km, tutaj ekipa z tyłu troszeczkę pospała, ja próbowałem, ale niestety nie dałem rady. Jakoś nie daję rady spać na siedząco, chyba że jestem na maksa zmęczony. Ekipa jedzie z przodu i sygnalizowali, że mają chęć zajarania szluczka, więc za chwileczkę zjeżdżamy, troszeczkę rozprostować kości.
No.
A teraz zapytamy tylnią kanapę.
Jest pięknie.
Jak tam?
Było fajnie.
Chociaż trochę pospaliście, czy nie?
Tak. Ja myślałem, że to jest
2 godziny.
No ale to jak?
15 minut, a to było 120 minut.
Ale tak, a dałbyś pospać jeszcze troszeczkę?
Stara, czemu budzisz, człowiek?
Tak.
Turbodrzemkę mieliście, także
Wargę górną z dolną.
A ty spałeś coś?
fantastycznie.
Też spałeś, też się przebudziłam raz, to też.
Ja? Nie. Znaczy miałem głowę po prostu, ale tak to...
Ja cały czas miałem głowę.
A głowę miałeś troszeczkę?
No, troszeczkę miałem głowę, no.
Ja też się nawet troszeczkę przespałem.
Nawet... Ty, a dam radę... A Pawełek, weź ten. Weź twarzyczkę we wnękę. O. Widzicie? Mordo, widzisz mnie? O.
Śmie. Widzę cię, ale ja nic nie widzę. Wiesz, na oczy nic nie widzę. Poklejony jestem strasznie.
Na co masz?
Klejony jestem, ale dobrze jest. Klejony? Z 3 minuty zamknięte oczy miałem i jest.
Pawełek, nie martw się, za 2 dni prysznic, przestań.
Z 3 minuty.
A robimy ten challenge?
Jaki challenge?
No, kto się dłużej nie będzie mył.
Ja będę sędziował.
Ty, ja powiem, a mogę, ja chcę od razu przegrać.
Będziesz sędziował? Co będziesz wąchał ich wszystkich?
Nie wiem, podobno z Majkiem nie mamy szans generalnie, nie?
Słyszeliście? Mi raz chcę was kontrolować codziennie. Będziecie musieli wory podnosić.
Będziesz wąchał nam torby?
Majki, jak będziesz to oglądał, to tutaj jest jakieś domniemanie tego, że jest...
Nie, <laughs> sorry, ale to sam powiedział.
Co powiedział?
Sam nam groził, że nie mamy szans.
No to w takim razie, no cóż,
Czemu oni nie zjechali? Co oni robią?
Słyszałem takie było.
chyba trzeba jednogłośnie oznajmić, że nikt nie podejmie rękawic w niemyciu się, także Majki, gratulujemy, jesteś niekwestionowanym mistrzem.
Ale kawkę mijamy, ja.
I cóż, do zobaczenia za rok na Mistrzostwach Świata, nie?
Kurde, no w takich wypadach zawsze się chce dalej, ale będzie trzeba myśleć.
Oj. Chwilowa przerwa, żeby rozprostować kości.
Dynię braliście, może czasem dynię sprawdzę, jak tam się łazi.
I na siku. Ty, ale parno jest, nie? Ogólnie.
No. Ale taki chłod raz mi tak, raz na bluzę, raz nie.
Że chwila dla nas, ja okulary muszę założyć, bo już mrużę oczy, bo są zmęczone. Jest i Sara, Sara dziduje. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Sara, dawaj, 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 biegniesz, Sara! Dajesz radę.
Robić jakiś ten z wodą kokosową. Ja zajebisty pomysł na marketing.
I cóż, mały postój w Lidlu na zakupy przed przekroczeniem granicy. Zostały nam jeszcze do kupienia
Ale nie było.
wiatole na autostrady do Austrii i Czech.
Ja bardziej myślałem, żeby
I tyle no. Zawijamy się z tego parkingu i mykamy, także pozdro.
ludzie robią sobie wesele w stylu boho, robić takie wykosy, gdzieś tam za stołem nawet, grawerami, że wiesz,
Dzwoni Krzysiek.
Oni papuga.
Dzwoni Krzysiek.
Czy ja 9 lat do 40?
Co?
Czy ja rozmawiam z chłopem 9 lat do 40?
10.
10?
10?
O Boże. To pomyłka, do widzenia.
To pomyłka, do widzenia.
No do widzenia.
<laughs>
Jesteśmy już blisko granicy czesko-austriackiej i w końcu jakiś inny krajobraz nam się ukazał, już jakieś skałki. Minęliśmy właśnie przed chwilą dwa jeziorka sąsiadujące ze sobą, a my przyjeżdżaliśmy między nimi.
Zobacz, gdzie jedziemy czy coś, czy nie będzie
Ludzie na windsurfingach sobie śmigali.
zdychać.
A co, już głodni jesteście?
Także elegancko pogoda sprzyja, słoneczko świeci, a tu, jak możecie zauważyć, już wyłaniają nam się
Jakieś odgapki.
Ty nie jesteś głodny?
skałki.
No ja zjadłem mini pizzę.
Patrzcie.
I po 12 godzinach i iluś tam kilometrach. Ile? 1000 kilometrów mieliśmy?
Równiutko 1000, 1004 km z Węglowego.
1004 kilometry z Gdańska, z Targu Węglowego pod Gästedorf Waldheimat. Przynajmniej się staram.
Czek.
Jest, cała ekipa dojechała.
Gdzie jest pod skrzydła?
Krzysiek.
I co? Jakie mieliście spalanie? Co? Jakie mieliście spalanie?
Chłopie.
3 szlugi na 200 km.
7, 7, 2.
Nie ma opcji.
7, 3.
Tu już nie ma opcji. Tutaj już pojawiają się różne informacje.
No jak? Nie, ale nie.
Ja już wiem, jakie macie spalanie.
Nie, nie, nie. 7, 4 albo 7, 5, tak.
Jawnie kłamiesz. No teraz powiedziałeś prawdę. Dlatego już z nim nie rozmawiam.
A ty ile miałeś cwania? Chodź tu, chodź.
7,9, ale ja mam 4-litrowy silnik w tym potworze.
No ale masz mniejszy bagażnik i mniejsze obciążenie.
Ale jeszcze włożę Gallardosa.
<laughs> To faktycznie to ma bardzo duże znaczenie.
Ma to wpływ.
Kochani, dojechaliśmy w dwa busy cało i zdrowo.
A jak to
Okolica jest bardzo piękna, ta końcówka tutaj do tego miejsca, gdzie się znajdujemy, gdzie będziemy mieli nocleg. No, dojechana naturka, jak górki zaczęły nam się tylko pojawiać, to uśmiech pojawił się na naszych twarzach. Jesteśmy po prostu podekscytowani, podjarani nadchodzącymi dniami. A teraz co? Nic, tylko się zameldować, rozpakować, ogarnąć i cóż, może jakaś integracja. Każdy jest też zajechany, więc pewnie szybko zaśniemy. I cóż, i do spanka w takim razie. A ja jeszcze postaram się wam może pokazać okolice z drona i wtedy na dzień dzisiejszy pewnie zakończymy już tego vloga. Także see you tomorrow i elo!